Here we go again on a roll till we stop, and then we'll shop. So 1, 2, 3 now, baby. Here we go. Here we go. Here we go. On a mission undercover and we're in control. Here we go. Here we go. We're totally spies, so get on with the show. Here we go. Here we go. Here we go.
Odlotowe agentki.
Tato, nudzę się! To zwykłe skały z twarzami facetów, którzy dawno poumierali.
Jeszcze jedno zdjęcie, uśmiechnij się.
Mały problem.
O! Co się stało, Clover? Skręciłaś sobie kostkę?
Nic mi nie jest.
To czemu jeździsz jak oferma?
Patrzcie i uczcie się.
A?
Bardzo przepraszam. Nic ci się nie stało?
Ale skąd? Nie przejmuj się.
Dobrze jej idzie.
Nawet bardzo.
Sobotni wieczór to doskonała pora.
Świetnie! Przyjadę po ciebie o 8:00.
Bye. Widzicie? Umówiłam się na randkę z Jasonem Robertsem. Mandy wścieknie się z zazdrości. Dałaby wszystko, żeby się z nim umówić.
O!
Przepraszam, Jerry.
No, nie szkodzi. Rozbiłaś tylko prototyp nowego satelity szpiegowskiego o wartości miliarda dolarów. Wezwałem was, ponieważ mam dla was bardzo ważne zadanie. Na całym świecie zaczęły znikać słynne budowle.
Jak można ukraść budowlę? Przecież one są jakoś umocowane do ziemi.
Nasz przestępca znalazł sposób, żeby je zmniejszać i potem wysysać. Mamy kilka nagrań wykonanych przez przypadkowych turystów.
A!
O, to nie.
Wszystko wskazuje na to, że złodziej przesuwa się z zachodu na wschód i według naszych obliczeń jego następnym celem będzie świątynia Taj Mahal.
Ekstra, jedziemy do Meksyku.
A do Indii.
Będziecie udawać dyplomatów. Tu są wasze dokumenty, listy uwierzytelniające i miejscowe stroje. A teraz zabawki. Na początek uniwersalna szminka z tytanowym wysięgnikiem.
Nie lubię różu.
Lokalizator połączony z dezaktywatorem. Plecaki z napędem odrzutowym. Okulary z wbudowaną kamerą wideo. Tusz do powiek z laserowym ostrzem i na koniec rarok.
A, to jakaś egzotyczna przekąska?
Rakietowy rower górski, który wspina się na każdy szczyt.
A jedno pytanie, Jerry. Jak długo to potrwa?
Trudno powiedzieć. Musicie wytropić człowieka, który za tym stoi.
Bo widzisz, w sobotę mam randkę i byłoby dobrze, gdyby udało mi się wrócić na czas.
Wow! Wspaniała!
Jest większa niż niektóre domy w Beverly Hills.
Nie rozumiem, po co taszczysz ze sobą tyle rzeczy.
Nie mogę się zdecydować, co włożyć na tę randkę. A zasada numer 1 udanego spotkania brzmi odpowiedni strój. Obowiązuje we wszystkich sytuacjach.
Zdaje się, że Jerry przeoczył jeden mały szczegół.
A jak dostaniemy się do środka?
Zapomniałaś, że jesteśmy dyplomatami. Mamy dokumenty.
A?
Przeprowadzamy remont. Nie wolno wchodzić.
I co teraz?
Myślę.
Za 4 dni mam randkę, więc myśl prędzej.
Haha. Zostaje wspinaczka.
W tym w ogóle nie da się poruszać.
Nie ma sprawy, zaraz to załatwimy. Co w zeszłym sezonie było za krótkie, dziś jest już za długie. To nowy styl.
Bierzmy się za to, co potrafimy najlepiej.
Gdzie tu może być sklep z pamiątkami? Niczego nie widzę.
Połączę się z Jerrym i powiem mu, że agencja się pomyliła.
Czekaj, co to jest?
Albo rodzaj nadajnika, albo jakiś pierścień szczęścia.
Pokaż. Uwaga! Ściany się kurczą!
Sufit też! Zgniecie nas!
Prędko do drzwi!
Tędy! Zamknięte! Nie uda się nam przycisnąć!
Zaraz! Tytanowa szminka powinna załatwić sprawę.
Powinnyśmy chyba zawiadomić Jerry'ego.
Dzień dobry, dziewczęta.
Świątynia Taj Mahal po prostu zniknęła, jeśli wiesz, co mam na myśli.
Za to udało nam się zdobyć nadajnik. Sprawdź, czy jego częstotliwość odpowiada częstotliwości jakiegoś systemu namierzania gdzieś na świecie.
Chwileczkę. Tak, mam. Odbieram słaby sygnał z okolic Wielkiego Muru.
To znaczy, że jedziemy do Peru?
Raczej do Chin.
A, szkoda, że to urządzenie nie pomoże mi wybrać stroju na randkę.
Ale przynajmniej znajdzie nadajnik. Aha, tu jest. Dezaktywujemy je. O, to może jeszcze raz. Dezaktywacja.
Ja spróbuję. Proszę bardzo! W końcu po coś włożyłam te buty.
I co, masz coś?
Na razie nie. Co to? Ale łeb. Co to może być? Widzę jakąś czarną plamę. Może to chmura? Nie, przypomina ziarnko ryżu.
Może ustawiłabyś ostrość?
Racja. To wielki czarny sterowiec z dwiema osobami na pokładzie.
Do roboty, agentki. Czas trochę polatać.
Jak dostaniemy się do środka?
Plecaki mają dopalacze.
A mogłaś mnie ostrzec!
O, patrzcie na to!
Coś mi się zdaje, że przy pomocy tego urządzenia pomniejszają kradzione obiekty.
A robią to ci ludzie.
Mają nie więcej niż pół metra wzrostu.
Nic mnie nie obchodzi, że nie potraficie zlokalizować nadajnika. Przejdźcie na sterowanie ręczne i zdobądźcie dla mnie wielki mur. Potem wracajcie na wyspę, sprawdźcie, co się zepsuło i przygotujcie się do realizacji pozostałej części mojego planu.
Tak jest!
Musimy unieruchomić tę maszynę.
To powinno wystarczyć.
No?
Co to było?
Pójdę sprawdzić.
Czas na plan B. O!
Sally! Intruzi na pokładzie!
Sam jesteś intruzem!
Żebym im tylko nie zrobiła krzywdy.
Sinclair, bierz te przy maszynie! Ja zajmę się resztą.
Mam cię!
Nie byłabym tego taka pewna.
Załatw ją miotaczem promieni Alfa X9.
Niedobrze mi!
Zabierajmy się stąd. Trzymam cię, tylko się nie wierć.
Co ja teraz zrobię?
Zmniejsz szybko tę dwójkę!
No świetnie. Ciekawe, co teraz włożę na randkę.
Analiza czerwonej substancji, której ślady pozostały na spodniach Clover, wskazują jednoznacznie na doktora Kurczysiłka.
Na kogo?
Kurczysiłka. Przed laty pracował dla naszej agencji, szukając sposobu na zwiększenie mocy poprzez redukcję masy. Nastąpiła awaria i wraz z dwójką współpracowników został pomniejszony przez własną maszynę, zyskując za to niewiarygodną siłę. Jak widać, udoskonalił swój wynalazek i teraz chce się mścić.
Gdyby ktoś go wyleczył, to mielibyśmy teraz znacznie mniej kłopotów.
Stwierdziliśmy bardzo silny poziom promieniowania na małej wysepce na Morzu Południowochińskim. Nazywa się Jarnezja. Nasi eksperci przypuszczają, że założył tam bazę.
To o tej wyspie mówił. Wyruszamy tam natychmiast.
To niebezpieczny przeciwnik, więc uważajcie, dziewczęta.
A co ze mną?
Pracujemy już nad odpowiednim antidotum, Clover.
O, to świetnie, bo za 2 dni mam tę randkę z Jasonem.
Wiem, wiem.
Mówiłam ci już, jaki jest słodki.
Mamy zakłócenia na linii. Na razie.
Raz, dwa, trzy, naprzód! Niezły sprzęt!
Patrzcie, jaki zamek!
Właśnie tam jedziemy. To dopiero rower. Patrzcie! Komitet powitalny. O, o!
Cel ognia! Ognia!
To mi przypomina grę komputerową.
Jesteśmy w pułapce!
Nie tak prędko.
Ciekawe, jak nas teraz dostaną.
Wykrakałaś.
Już jedziemy!
Za tym czołgiem!
Co teraz?
Spróbujemy się dostać przez dach.
A! Koła się ślizgają! Jednak te rowery mają granicę możliwości.
Mam pomysł. Powinno się udać.
Czy to nie ten pasek, który ci pożyczyłam?
Wszystko gotowe. Clover, chcę ci podziękować za to, że zgodziłaś się zostać królikiem doświadczalnym. Przekonamy się, jak mój wynalazek działa na ludzi.
Zgromadził tu wszystkie zabytki.
Postanowiłem nieco zmodyfikować swoje marzenia. Zamiast pomniejszać zabytki i przyozdabiać nimi swoją wyspę, będę zmniejszał całe miasta wraz z mieszkańcami. A potem nimi rządził.
Na pewno nie ujdzie ci to na sucho!
Czyżbyś chciała mnie powstrzymać? No dobrze. Hehe, zróbmy z niej mrówkę.
Teraz mamy okazję. Ja biorę tego świra, a ty pozostałą dwójkę.
Do roboty.
Ja miałam załatwić świra!
To po co gonisz tego faceta? To babsko jest świrem.
Nie takim jak on!
Kiedy maszyna nabierze obrotów, skurczycie się do rozmiaru pyłka kurzu. Chciałbym to obejrzeć, ale mam na oku jedno miasteczko. Nazywa się Tokio. Może obiło się wam o uszy. <laughs>
Co teraz?
Nie mogę dosięgnąć sprzętu.
Patrzcie, mój laserowy tusz do rzęs skurczył się razem ze mną. Mogę sobie poprawić makijaż.
Mało brakowało.
Musimy ratować Tokio. Przypinamy plecaki i rozwalamy to cygaro.
Poczekajcie! Są tam i chyba zaraz zaczną.
Spróbujmy uszkodzić układ sterowania tak, żeby nie mogli utrzymać pozycji.
E? Jak te natrętne osy zdołały się wydostać? Dajcie mi przenośny miotacz promieni Alfa X9.
Uwaga, chyba nas zauważył.
A, namierzył nas!
Jeśli się nie rozdzielimy, to nigdy nie uda nam się do niego zbliżyć. Wchodzę tam.
<laughs> Co powiecie na to?
Nie mogę na to patrzeć!
Ani ja!
Mam pomysł.
Dobra, i co dalej?
Róbcie to, co ja. O nie! Kończy mi się paliwo!
Mnie też!
Jak to? Mój działa.
Alex?
To znaczy, ja też nie mam paliwa.
Jesteśmy w pułapce!
Mówiłem, że je pokonamy. Teraz dopiero będzie zabawa. Gotowi?
Cel?
Pal! Jeszcze o mnie usłyszycie!
No, kolejne dobrze wykonane zadanie.
Dziękujemy, Jerry.
O, przepraszam, Jerry! Możesz mnie tak nie ściskać?
Jak dobrze, że nie wyrzuciłam strojów dla lalek.
Ja otworzę.
Przesyłka dla...
Teraz prędko wycelujcie we mnie tym miotaczem. Muszę zrzucić te okropne ciuchy dla lalek i ubrać się odpowiednio na randkę.
Ja to zrobię.
Nie, nie, ja!
O nie! Nie. Nie mogę tego włożyć. Wszystko jest za duże. Jak ja się pokażę Jasonowi? Co robić? Odwołać randkę? Tak zrobię. Otworzycie drzwi i powiecie mu, że jestem chora. Mam grypę. Spotkamy się innym razem.
Jesteś pewna? Możemy ci pożyczyć jakieś rzeczy.
Ale wybór stroju zabiera dużo czasu.
Cześć, Jason.
Cześć! Clover gotowa?
Jest chora. Ma wysypkę na całym ciele. Przeprasza, ale nie może się z tobą spotkać.
Mało brakowało.
Przepraszam.
O, cześć, Mandy. Co tu robisz?
Mandy, ale numer i on to kupił? Jason, poczekaj, już mi lepiej. To była tylko kilkuminutowa infekcja.
Cieszę się, że Clover znów jest sobą.
Nie wiem, czy jest się z czego cieszyć.
Jason! Jason!
Tekst polski Wojciech Dyczewski. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anna Rusek, Anita Sajnóg, Wisława Świątek, Mirosław Neinert, Grzegorz Przybył, Dariusz Stach, Wiesław Sławik, Ireneusz Załóg. Udźwiękowienie Suprafilm. Opracowanie IZ Tekst Katowice.